Top 10 piosenek filmowych.
Najlepsze filmy tworzą nie tylko świetni aktorzy, reżyserzy czy scenariusz. O sile obrazu decyduje także podkład muzyczny, który buduje klimat dzieła. Dziś przedstawiamy Wam top 10 piosenek filmowych. Numer 10. My Heart Will Go On.
I believe that the heart does go on.
Czym byłyby smutne spojrzenia Leonardo DiCaprio i Kate Winslet bez tej piosenki? Celine Dion nadała tej pieśni prawdziwą moc, przede wszystkim dzięki niesamowitym emocjom, jakie włożyła w jej zaśpiewanie. Celine Dion otrzymała za My Heart Will Go On Oscara i do dziś można usłyszeć ten kawałek w radiu i przypomnieć sobie sceny z Titanica. Numer 9. Hakuna Matata.
Hakuna Matata. What a wonderful phrase. Hakuna Matata. Ain't no passing craze.
Jasne, ta piosenka to tak naprawdę wiele piosenek, w końcu była dubbingowana chyba w każdym możliwym języku. Jednak to, że znają ją ludzie na całym świecie, pokazuje, iż jest swoistym fenomenem. Hakuna Matata to jedna z najweselszych piosenek Disneya, a wykonanie jej w polskiej wersji przez Krzysztofa Tyńca i Emiliana Kamińskiego było mistrzowskie. W końcu tak cudownie to brzmi. Numer 8. Stayin' Alive. Pewnie już niewiele osób pamięta, że ta piosenka zespołu The Bee Gees rozpoczęła swoją karierę w gorączce sobotniej nocy i chyba żaden inny film i piosenka nie oddają tak dobrze lat 70. Pamiętacie scenę, gdy John Travolta zaczyna tańczyć do Stayin' Alive? Nawet współcześnie, gdy zabrzmi ten charakterystyczny beat, wszyscy mają ochotę ruszyć do tańca. Numer 7. Over the Rainbow.
Somewhere over the rainbow, way up high.
Judy Garland na zawsze będzie zapamiętana z filmu Czarnoksiężnik z Krainy Oz, a ta piosenka będzie jej w tym towarzyszyć. Kogóż nie wzruszał ten smutny śpiew delikatnym głosem? Somewhere Over the Rainbow to pieśń kultowa i według wielu widzów jedyna w swoim rodzaju. I czy można im się dziwić? Numer 6. Lose Yourself.
Lose yourself in the music the moment you own it. You better never let it go. You only Get one shot, do not miss your chance to blow. This opportunity comes once in a lifetime.
Ta piosenka jest zupełnie inna niż pozostałe w rankingu i jest jednocześnie jedynym utworem rap w tym zestawieniu. Eminem nigdy wielkim aktorem nie został, jednak jego film Ósma Mila i ta piosenka na zawsze wryły się w pamięć widzów. I mimo że od premiery filmu minęło 17 lat, kawałek Lose Yourself jest nadal chętnie słuchany. Numer 5. Ghostbusters.
If there's something strange in your neighborhood, who you gonna call?
Kto choć raz w życiu nie próbował na jednym wydechu powiedzieć Who you gonna call? By zaraz krzyknąć Ghostbusters! Mimo że minęło już ponad 30 lat od premiery tego filmu, jego sława pozostała. Stworzono również wiele sequelów i remake'ów, jednak nic nie jest w stanie dorównać oryginałowi i tytułowej piosence. Numer 4. Footloose.
Gotta cut loose, foot loose, kick off the Sunday shoes. Please, Louise, pull me up from my knees.
Pewnie wielu widzów nie kojarzy już nawet filmu o tym samym tytule z Kevinem Baconem. Jednak jak tylko puszczą sobie tę piosenkę, od razu ją poznają. Footloose to następny skoczny utwór, przy którym od razu chce się tańczyć. Mimo upływu lat nie zestarzał się i nadal z chęcią jest puszczany w radiu czy na dyskotekach. Numer 3. The Time of My Life. Nie ma piosenki, która lepiej opisywałaby cały film niż The Time of My Life. Utwór niewątpliwie przyczynił się do sukcesu filmu Dirty Dancing. W końcu, czy zarówno Baby i Johnny nie mieli wtedy najlepszego czasu w swoim życiu? Piosenka ta jest uważana często za jeden z najlepszych kawałków filmowych wszechczasów. Numer 2. I Will Always Love You.
And I will always love you.
Niech rzuci kamieniem ten, kto nie wzruszył się choć trochę, kiedy Whitney Houston śpiewała swoje wyznanie miłości do Kevina Costnera. Ciekawostką jest, że sama piosenka nie powstała specjalnie do tego filmu. Jej pierwsza wersja została nagrana przez znakomitą piosenkarkę Dolly Parton, jednak I Will Always Love You na zawsze pozostanie zapamiętana jako piosenka z Bodyguarda. Numer 1. Singing in the Rain.
I'm
Singing in the rain, just singing in the rain. What a glorious feeling, I'm happy again.
O talencie Gene'a Kelly'ego nie trzeba wiele opowiadać. Jednak scena ze śpiewaniem w deszczu na zawsze pozostanie jedną z najbardziej kultowych w kinematografii. Minęło już prawie 70 lat od premiery filmu i tej właśnie piosenki, a ludzie nadal ją znają i są w stanie zanucić. Dlatego właśnie postanowiliśmy jej przyznać miejsce na samym szczycie podium naszej listy.